Witajcie w dzisiejszym odcinku sylwestrowym i mamy dla Was dzisiaj fantastyczny przepis na deser w pucharku, w szklance, zwał jak zwał.
To może być też taki deserek na słodkie stoły, bo jest teraz moda na to, więc taki deserek możecie przygotować, jeżeli ktoś robi sobie słodki stół na jakąś rodzinną na przykład okazję.
Tak.
Zacznijmy od przygotowania kruszonki. Kruszonka będzie niecodzienna.
Jak wszystkie nasze przepisy.
Tak, i ta kruszonka jest bardzo fajna też do wykorzystania latem, do lodów, do innych deserków z musowych. Będzie na bazie ciasteczek migdałowych, ciasteczek amaretti i na bazie orzechów włoskich, więc będzie niezwykle aromatyczny.
Ciasteczka amaretti musimy pokruszyć. Tutaj mamy masło, które jest już miękkie. Kruszymy sobie wszystko do misy miksera.
Właściwie wszystkie składniki, które tutaj są, wędrują do misy.
Ale fajnie, tak sobie, to sobie tu pokruszę.
Orzechy, tak, pokrusz sobie tam osobno. Cukier. My mamy cukier brązowy. Kruszonka będzie miała fajny smak, do tego mąka pszenna. No i wspomniane przez Dorotę masło. Ok.
Piekarnik nagrzewamy do 170 stopni, funkcja grzania góra, dół.
No i całość zmiksujemy i włożymy do piekarnika. Kruszonka gotowa. Wygląda fantastycznie. Chcę zaznaczyć, że ona jest... <laughs> Co się śmiejesz?
Nie masz siły po tych świętach coś. Jadłaś ty coś te święta?
Nie. Jadłam. Zobaczcie, jaką ona ma fajną konsystencję. O.
Lubię kruszonkę na surowo. Mogę skosztować?
Tak, możesz. Ważna uwaga jest taka, żeby pilnować w trakcie pieczenia, żeby Wam się nie przypalała. Co jakiś czas sprawdźcie, przemieszajcie sobie ją w piekarniku, żeby...
Tak. Szczególnie tutaj, przy krawędziach, trzeba pilnować.
Tak. Ok. Taką kruszonkę możecie przygotować sobie wcześniej, włożyć do pojemnika, szczelnie zamknąć i nawet 2 tygodnie śmiało możecie trzymać.
Dobrze, to idę z tym.
Kruszonka piekła się 20 minut. Zobaczcie, jaka jest rumiana i chrupiąca. Dobra.
No, genialne jest.
Bardzo dobra. Polecam.
Dobrze, teraz przed nami dwa, no w sumie nie dwa kremy, dwie składowe.
Dwie składowe. Będziemy robić pierwsze Krem chantilly na bazie białej czekolady. Ten krem musi się wystudzić, dobrze schłodzić i potem go ubijemy i to będzie dekoracja, więc od tego zaczniemy. Na początek do garnka wlewamy mleko.
Nieco podgrzewamy, następnie dodamy białą czekoladę i będziemy podgrzewać na niskiej mocy palnika do momentu, aż czekolada się rozpuści.
Tak, i jeszcze ważna uwaga, jeżeli macie czekoladę w tabliczkach, to koniecznie ją posiekajcie. Czekolada się ładnie nam rozpuściła w mleczku i dodajemy teraz śmietankę. Całość wymieszamy i odstawimy do schłodzenia. Temperatura, no tak powinna mieć 3-4 stopnie, żeby Wam się fajnie mus ubił.
3-4 stopnie.
Więc to sobie odstawimy.
I przejdziemy do curdu.
Curd przygotujemy na bazie puree z owoców leśnych, które same przygotowałyśmy. Możecie sobie kupić, ale jak zrobić w domu takie puree?
Ja wykorzystywałam owoce mrożone. Wcześniej je rozmroziłam, zblendowałam i przetarłam przez drobne sitko, bo niektóre owoce leśne mają różne pesteczki, a my chcemy, żeby ten curd był gładki, więc pozbywamy się pestek.
Curd przelewamy do garnka. Możesz tutaj wyczyścić to. Do tego od razu dodajemy cukier, jajko i żółtka.
Wszystko mieszamy, podgrzewamy na niskiej mocy palnika.
I dodajemy skrobię ziemniaczaną. Warto wymieszać to rózgą kuchenną, żeby pozbyć się grudek, które się tutaj zrobią nam. Będziemy to podgrzewały na średniej mocy palnika. Cały czas będziemy mieszać. Powinien Wam powstać taki luźny budyń, taka konsystencja luźnego budyniu.
To idziemy. Mamy już gotowy, prawie gotowy curd. Teraz dodamy sok z cytryny oraz miękkie masło.
Tak, i jeszcze chciałam tylko powiedzieć o tej konsystencji. Zobaczcie, no to jest taki budyń.
Taki budyń, no.
Tak, od razu sobie spróbuję. Dobra, moje smaki. Sok z cytryny i masło. Jeśli masło Wam się nie rozpuści, to możecie to zblendować wszystko, ale myślę, że ono się to wszystko połączy.
Tak, u nas się wszystko połączy ładnie.
Tak, curd odstawimy do wystudzenia, poczekamy, aż baza z białej czekolady również się schłodzi.
Zobaczysz.
Wszystko ubijemy i będziemy składać deser.
Bazę mamy schłodzoną, teraz czas na ubijanie i składanie deseru. Mamy to, kremik gotowy. To co, Dorothy, składamy? Do finału, do finału, bo nowy rok za pasem.
Tak, wiecie co, czekajcie, bo ta końcówka roku to jest niezwykle ciężka. Deser będziemy składać w szklance. I tak, na sam spód damy naszą kruszonkę. Następnie przełożymy warstwą naszego curdu z owoców leśnych.
Tak, on już jest przełożony do rękawa cukierniczego. Do drugiego rękawa cukierniczego damy chantilly nasze i do środka będzie tylka, taka gładziutka.
Taka okrągła. I do tego wykorzystamy tak. Mamy tutaj bezy gotowe w kolorze różowym. One będą świetnie pasować do naszego deseru. I całość udekorujemy złotem, jadalnym złotem, 23-karatowym, moi kochani, więc dzisiaj to jest naprawdę...
Także dzisiaj szalejemy sylwestrowo, tak wiecie.
Ten deser jest bardzo drogi. <laughs> Nie no, ale w sumie wiecie, jeżeli chcecie tak sprawić, żeby ten deser wyglądał jak $1 000 000, no to wiecie co, wystarczy, że kupicie takie złotko, nałożycie i wszyscy będą zachwyceni.
Nie. I powiecie, proszę kochanie, to jest złotko.
I oczywiście, moi kochani, takie złoto się jada i nie jest szkodliwe dla organizmu. Proszę, ja Wam już pokażę środeczek.
I pamiętajcie, że żeby było jadalne, to musi być 23 albo 24-karatowe.
Tak.
I my sobie go będziemy pęsetką, trzeba uważnie, ostrożnie z nim tak postępować.
Nie dotykamy paluszkami, bo ono się po prostu przyklei Wam do palca. Dobrze, to działamy.
Kochani, tak prezentują się nasze deserki złote. Piękne.
Najdroższe na świecie. <laughs> Ale jak szaleć, to szaleć.
Mamy... No właśnie, ale możecie sobie zrobić w karnawale też takie deserki.
Przepraszam, że Ci wyszło. Oczywiście, także zachęcamy Was do skorzystania z przepisu. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę. No i co, degustujemy?
Tak, degustujemy, bo to można, wiecie, od razu zjeść.
Tak, ale to trzeba tak specjalnie, wiecie, z samego dołu i...
Tak, żeby wszystkie warstwy. Ja mówiłam Dorocie, że to są moje smaki. Ja lubię takie.
O ja, genialne.
Dobre, nie?
Mhm. Przepyszne. Kochani, w nowym roku czego Wam życzyć? No więcej czasu spędzajcie na YouTubie, zwłaszcza na kanale <laughs> Słodkiej Kuchni Pszczółek, bo tu będzie się działo. Od stycznia, mam nadzieję, ufam, będziemy już w nowej kuchni. To jest taka niespodzianka noworoczna dla Was.
I może wrócimy już z większą ilością odcinków. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. No i chcemy Wam życzyć dużo radości, szampańskiej zabawy sylwestrowej, wszystkiego dobrego, co najlepsze i do zobaczenia w nowym roku.
Pa!
Pa! Bardzo dobre.